Witam Państwa, Dagmara Siemińska, Rozmowy Kulturalne. Dzisiaj naszym gościem jest pan profesor Piotr Gliński. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, proszę mi powiedzieć tak z perspektywy czasu, jak pan ocenia ten czas, kiedy Polska jest w Unii Europejskiej? Czy są raczej czy są korzyści większe, czy, czy jednak?
Bardzo generalne pytanie. No ja myślę, że generalnie są większe korzyści. To znaczy ja jestem zwolennikiem Europy ojczyzn. Myślę, że jakiś rodzaj integracji pomiędzy sąsiadami jest jak najbardziej właściwy. To jest dobre na przykład dla gospodarki, jeżeli jest większa możliwość konkurencji, wymiany i tak dalej. To jest dobre dla obywateli. Mamy, nie, nie musimy mieć paszportów, możemy zwiedzać inne kraje, wyjeżdżać także w celach nie, pozaturystycznych. Nie, no to oczywiście ma swoje olbrzymie zalety. Otrzymujemy także netto więcej pieniędzy niż wpłacamy, więc te pieniądze można, mówię o funduszach europejskich, można rozsądnie wydawać. Szkoda, że nie wszystkie te fundusze są wydawane rozsądnie, na to wskazywałem, że one raczej realizują cel polityczny, w następnej kolejności cel czysto ekonomiczny, to znaczy pobudzają popyt oczywiście wewnętrzny, natomiast w mniejszym stopniu realizują cel społeczny, kulturowy i cywilizacyjny. Ja się obawiam, że one są niedostatecznie efektywnie wykorzystane. I możemy w przyszłości, zresztą to nie jest tylko moje zdanie, bardzo wielu ekonomistów o tym mówi, możemy w przyszłości znaleźć się w takiej sytuacji jak Hiszpania czy Portugalia, gdzie przeinwestowano.
Tak.
Nawet wczoraj ktoś ze specjalistów mówił mi, że w Portugalii pobudowano autostrady równoległe do siebie na przykład, prawda? Bo to na swój sposób jest najłatwiejsze wydawanie pieniędzy na wielkie inwestycje z olbrzymią dozą dowolności i braku efektywności tych inwestycji. No, krótko mówiąc, leje się beton, ekonomia na tym zarabia, ale ten beton nie zmienia naszego myślenia, naszej mentalności, naszej kultury, nie edukuje naszych dzieci i tak dalej, i tak dalej. Więc mnie chodzi o to, że te środki mogły być lepiej wydawane. I najwyższy jest czas, żeby pomyśleć o tej nowej perspektywie budżetowej europejskiej, że pieniądze, które otrzymamy w tej perspektywie, były wydane lepiej niż poprzednio.
Czy Polska powinna wejść do strefy euro?
No myślę, że jest za wcześnie. Za wcześnie jest o tym mówić i za wcześnie yy, snuć jakieś plany w tym kierunku. Yy, no wiemy przecież już, zwłaszcza po tej dyskusji po kryzysie, że euro to był projekt polityczny, a nie ekonomiczny.
Tak.
Nie można łamać praw społecznych. Ekonomia to jest nauka społeczna o prawach, o relacjach międzyludzkich. Yy, I z powodów politycznych wprowadzono euro, to dobrze brzmiało, dobrze wyglądało, natomiast yy, Pieniądz musi być związany z państwem, prawda? Ponieważ polityka budżetowa, polityka monetarna jest prowadzona przez państwo, prawda? Jedną, jedną jednostkę. Więc y, pieniądz europejski mógł być wprowadzony, wprowadzony w państwie europejskim, no ale na to nie jesteśmy ani gotowi, ani nie mamy takiej woli, ani my Polacy, ani inne narody europejskie, bo byłby to projekt najprawdopodobniej niszczący nasze tożsamości, ale w ogóle no, raczej to jest political, political fiction, prawda? Zmuszanie narodów, społeczeństw do tego, żeby budować jedno państwo europejskie. Także tak to jest z tym projektem euro.
Ale to chyba nie jest też tylko z projektem euro, bo czasami jednak wielu obserwatorów mówi, że ta Unia Europejska to też ma na celu zbudowanie jakiegoś demosu europejskiego, prawda?
To znaczy, jest to utopią.
Co jest tak naprawdę chyba utopią.
Ja się zgodzę, że można mówić o pewnych, o pogłębianiu relacji międzykulturowych.
Tak.
No, wymiana międzykulturowa jest wspaniała. My tu w Polsce też mamy przecież wpływy różnych innych narodów i społeczeństw. Nasz y, naród polski y, jest wzbogacany przez różne inne treści kulturowe. No ale kanon wartości jest jeden i podstawowy i on, on mówi o naszej tożsamości, i, a z, ma także bardzo praktyczne znaczenie, bo on wyznacza rację stanu naszej wspólnoty politycznej. Prawda? Na świecie tak jest, wbrew temu, co niektórzy może twierdzą, że y, ludzie organizują się we wspólnoty polityczne, które troszeczkę ze sobą rywalizują, bo interesy tych wspólnot bywają odmienne. Więc trzeba o tym pamiętać i nie można y, no, budować jakichś utopijnych właśnie modeli. Że demos europejski w takim miękkim znaczeniu to bardzo dobrze. No ja jestem Europejczykiem, Portugalczyk jest Europejczykiem, my się może lepiej porozumiewamy niż z kimś z Azji, co nie znaczy, że ten z Azji jest gorszy. No spokojnie, prawda? Ale na siłę budowanie czegoś wbrew naturalnym ewolucjom i wbrew naturalnym tożsamościom narodowym jest oczywiście bez sensu.
Mhm. A wierzy pan, że euro się utrzyma?
Oj, nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie wiem, jak bogate są skarbce niemieckie, <laughs> prawda, jak dużo jeszcze można płacić za ten projekt polityczny. Yy, więc ekonomiści twierdzą, że, się, że, że to prędzej czy później padnie. Trudno mi jest powiedzieć. No jest jakaś przepychanka, jak widać, jest szukanie dobrych rozwiązań w sytuacji, kiedy tych dobrych rozwiązań nie ma. No nam grozi z kolei oczywiście ta Europa kilku prędkości i, i my będziemy w tym yy, Pociągu, który wolniej jedzie z pewnego punktu widzenia wolniej, no bo chociażby no, grozi nam już w tej chwili bardzo realnie obniżenie o dwanaście miliardów bodajże euro tej transzy najbliższej w związku z ostatnimi, ostatnimi propozycjami niemieckimi.
Tak.
No, zamykania się właśnie w tej strefie euro. No to nie jest dobre. No, ktoś popełnił pewne błędy czy decyzje. Z Europą oczywiście jest jeszcze no, wiele innych problemów, o których wiemy. No, ta olbrzymia biurokracja europejska, prawda? Te instytucje, które są średnio potrzebne chyba, jest, jak troszeczkę Parlament Europejski jest taką instytucją. Tam, tam parę ciekawych rzeczy się dzieje, czy też obrony pewnych wartości. No, my, my próbowaliśmy przecież tam bronić naszej racji stanu, stanu łupkowej, <laughs> prawda?
Tak.
Więc to jest właściwe zaangażowanie. Natomiast sam w sobie tak wielki parlament, przecież tam jest więcej posłów niż u nas, prawda? U nas w Polsce chyba jest trochę za dużo nawet. Ale, ale to już jest inna dyskusja. I, i te olbrzymie apanarze, plus ta olbrzymia biurokracja europejska. Mało tego, no ten deficyt demokratyczny w Europie. Przecież jest oczywiste, że ciała europejskie są praktycznie niedemokratyczne. Jedyne ciało najbardziej demokratyczne wybrane, czyli parlament, ma najwięcej, najmniej władzy tam, prawda?
Tak.
No. Więc no jest to, jest to projekt troszeczkę biurokratyczno-elitarny, nie liczący się właśnie z demosem, jakkolwiek byśmy go nazwali, czy to jest demos europejski, czy to są, yy, czy to jest federacja demosów, czy to jest po prostu mozaika demosów, prawda?
Tak.
Yy, więc te, i te problemy są nierozwiązywalne. One od lat istnieją i no, prowadzą później do takich absurdów właśnie jak projekt polityczny typu euro. No, on pięknie wyglądał symbolicznie, to jest, to jest świetne, prawda? No ale okazuje się, że to jest wbrew po prostu prawom społecznym.
Pan powiedział, że w Polsce jest za dużo posłów. A jak pan się ustosunkuje do Senatu? Bo wiele osób mówi, że Senat powinien być zlikwidowany.
No, to znaczy sami senatorowie mają pewien y, niesmak, y, bo w zasadzie no, pełnią funkcję oczywiście takiego wentyla legislacyjnego, no, ale to można, znaczy proces stanowienia prawa można by usprawnić w innych miejscach. Zresztą ten proces w Polsce jest bardzo y, kiepskiej jakości, jak wiemy. Y, z różnych, no, z ekspertyzy ostatnio, którą czytałem wczoraj nawet, wynika, że około jednej trzeciej polskich projektów prawnych to w ogóle nie ma nic wspólnego z poszukiwaniem dobra, dobra wspólnego, a ma przede wszystkim jest dyktowane przez grupy interesów lobbystyczne różnego typu. Do tego jeszcze przecież dochodzą trudne do zbadania grupy interesów tak zwane zakulisowe, prawda? Więc ten proces stanowienia prawa gdzie indziej powinien być poprawiany na innych poziomach. Natomiast Senat można by wykorzystać jako izba obywatelska, być może jako izba samorządowa. Szkoda, że Senatowi odebrano ten, tą funkcję kontaktu z Polonią. To prawda, że z punktu widzenia formalnego, tak jak to wygląda z zapisów ustawowych, konstytucyjnych, Ministerstwo Spraw Zagranicznych jest za to odpowiedzialne, ale można by te zapisy zmienić, bo Senat był świetnym miejscem. Był świetnym miejscem na kontakty z Polonią, a w ogóle to jest inny taki mój konik. Ja od lat mówię, że Polska po osiemdziesiątym dziewiątym roku popełniła bardzo poważne błędy, jeżeli chodzi o sprawy polonijne. Dwojakiego rodzaju. No, po pierwsze zostawiła olbrzymią polską Polonię, tą Polonię wykluczoną na wschodzie, prawda, głównie na wschodzie.
Tak.
I to jest sprawa, która powinna leżeć nam na sercu i to trzeba by rozwiązać. A druga sprawa, znaczy nie do końca, no bo oczywiście tam karta Polaka jest, no ale nie ma możliwości powrotu dla tych ludzi, nie ma możliwości wykorzystania tego potencjału demograficznego. Powinniśmy to zdecydowanie jako państwo zrobić. A druga sprawa to jest odcięcie się od polskich elit i od dorobku polskiej Polonii. To są miliony ludzi na całym świecie, którzy mogliby dla Polski bardzo dużo zrobić, wnieść bardzo dużo. Ja dostaję maile teraz nawet po tym, jak stałem się trochę osobą publiczną w ostatnim czasie, dostaję bardzo dużo takich maili od ludzi i wiem od lat, bo jako naukowiec się kontaktowałem na świecie z, Poloni, z Polonusami, którzy mają żal do nowej Polski, że ich odrzuciła, prawda? Odrzuciła ich pieniądze, ich idee, ich pomysły, ich patriotyzm. No, polskie elity po osiemdziesiątym dziewiątym roku widocznie nie chciały mieć konkurencji i nie, nie otworzyły się na Polonię. Przecież to są miliony Polaków, no, którzy tracą zresztą powoli swoją tożsamość przez to, że Polska się od nich odwraca w gruncie rzeczy.
Tak. A jak rozwiązać możemy problem bezrobocia?
Problem bezrobocia oczywiście jest problemem trudnym, bo bezrobocie narasta. Wyraźnie widać, że będzie coraz większe. Wskaźniki, wczoraj byłem też na takim zebraniu, które było poświęcone tej problematyce i to będzie w tej chwili główny temat i problem, bo ten kryzys się zbliża, czy już jesteśmy w zasadzie w kryzysie, więc trzeba bardzo energicznie uruchamiać najróżniejsze narzędzia, które są takimi narzędziami krótkookresowymi. Prawda? No, zamrożony fundusz prac, płac, pracy powinien być uruchomiony.
Tak.
Ministerstwo Finansów to trzyma ze względów makroekonomicznych, no ale jeżeli się chce przeciwdziałać kryzysowi, to trzeba to uruchomić. Obawiam się, że jutro pan premier Donald Tusk nie przedstawi nam systemowego, całościowego, kompleksowego rozwiązania tego problemu i zmian i reform. To najprawdopodobniej będą takie pomysły ad hoc tam w tej dziedzinie, a, a niektóre być może dość groźne z punktu widzenia bezrobocia. Yy, więc no to jest do działania natychmiastowego, prawda? Odmrożenie Funduszu Pracy, ale także natychmiastowa reforma tego Funduszu Pracy, systemu yy, urzędów pracy, prawda? One aktywizują na ogół w stary sposób, to znaczy w taki tradycyjny sposób, który zawsze, nie zawsze jest efektywny, prawda? Samo szkolenie niewiele daje. Owszem, ono może trochę pomóc, ale niewiele daje. Wiadomo, że nowoczesny sposób aktywizacji polega na tym, że to jest cały ciąg działań i, i kontynuacja działań po szkoleniu, prawda? Coaching taki indywidualny. Skoro biznesmeni mogą być coachingowani, to, to także i bezrobotny ma do tego prawa. Wykorzystanie organizacji pozarządowych. Takie inicjatywy obywatelskie, prawda? Urząd państwowy plus właśnie inne sektory, samorząd, organizacje pozarządowe, a także prywatne firmy, to też jest w tej chwili w Polsce też już realizowane. Prywatne firmy, które specjalistycznie, selektywnie i inteligentnie budują te miejsca pracy. Ale walka z bezrobociem to jest przede wszystkim pobudzenie gospodarki. Prawda? Bez pracy, bez budowania pracy nie ma walki z bezrobociem. W ogóle staramy się mówić o pracy, a nie o bezrobociu, bo podstawowa sprawa to jest organizowanie i zdobywanie miejsc pracy, czyli pobudzanie gospodarki. I na to też są różne metody krótkookresowe, prawda? Z, od znoszenia barier, deregulacji pewnych rynków tam, gdzie to można zrobić, yy, walki z monopolami, yy, upraszczania yy, obciążeń biurokratycznych i podatkowych dla przedsiębiorców. Yy, być może ulg inwestycyjnych, być może myślenia o poszerzeniu sfer, specjalnych sfer ekonomicznych. Yy, No jest bardzo dużo takich możliwości, które trzeba natychmiast y, rozpatrzyć i podjąć decyzję. Rząd jest trochę nieruchawy, prawda? To są także zwolnienia z, na przykład nie, składki zusowskiej dla młodych, y, którzy chcą podjąć pracę. No, jest sporo pomysłów, które trzeba rozpatrzyć, zobaczyć, ile one kosztują i natychmiast je starać się wdrażać. A w długookresowym myśleniu y, trzeba y, zaplanować jak najszybciej reformę całego państwa. Państwo musi być tańsze. Jest bardzo wiele rezerw finansowych, które można by wykorzystać właśnie poprzez oszczędność na przykład na administracji, oszczędność na y, tych środkach, które idą na ludzi wykluczonych. Trzeba próbować zmniejszać na przykład obszary przerostów administracyjnych, obszarów wykluczeń. To są oczywiście programy długofalowe, prawda? Żeby przekształcić kraj cywilizacyjnie, a także pobudzić funkcjonowanie społeczeństwa obywatelskiego, zbudować kapitał społeczny, który obniża koszty transakcyjne, on obniża koszty funkcjonowania państwa i te wszystkie środki skierować właśnie na rozwiązywanie problemów społecznych czy kwestii społecznych, prawda? Bo praca to jest kwestia społeczna i państwo nie może od tego uciekać. My musimy o tym myśleć całościowo z wykorzystaniem także przedsiębiorczości Polaków. Ja bym bardzo jasno podkreślił, że uczciwa przedsiębiorczość jest wielką wartością i powinniśmy jako politycy, ja trochę się stałem politykiem, o tym pamiętać, o tym pamiętać. Są dwie strony, są pracobiorcy i pracodawcy, jedna i druga strona musi się dogadywać. Jest też pomysł przyjęcia, powołania, czy też no, zawarcia po prostu na nowo takiego kryzysowego paktu społecznego. No. Kryzysowego paktu społecznego pracodawcy z pracobiorcami umawiają się, że mamy kryzys, musimy specjalne przyjąć środki na czas kryzysu. Ja powiem rzecz niepopularną. Ja bym wbrew temu, co chce w tej chwili zrobić premier Tusk, przypodobając się najprawdopodobniej no, w grze politycznej pewnym siłom yy, politycznym, yy, ja bym w, w kryzysie nie zusował yy, umów śmieciowych.
No właśnie, te umowy śmieciowe chciałam zapytać.
Nie zusowałbym umów śmieciowych, ale po dogadaniu się ze związkami zawodowymi odpowiedzialnymi.
Mhm.
Panowie, wzrost gospodarczy będzie trzy procent czy cztery procent, wracamy do umów śmieciowych i likwidujemy umowy śmieciowe. Ma, e, pracownik ma prawo do i Z U S-u, do trwałych umów y, i stabilności w pracy. Natomiast w kryzysie być może ta elastyczność jest potrzebna, żeby nawet te słabsze miejsca pracy, ale budować, bo inaczej to będzie przerzucone na y, zarobkujących, którzy na przykład student wtedy będzie musiał opłacić tą składkę zusową, mniej zarobi, o kilkaset złotych nawet zarobi mniej na tym, przy tych małych pensjach, prawda?
I, i pracodawca będzie miał też mniejsze możliwości tworzenia tych miejsc pracy. Ja wiem, że to jest niepopularne, bo umowa śmieciowa no, godzi trochę w godność człowieka, prawda? To nie jest, to prawda, ja się zgadzam, że to nie jest czysta umowa, to jest wymuszenie troszeczkę na, na, praco-, na pracobiorcy, na pracowniku.
Tak.
No ale może w kryzysie trzeba się jeszcze zgodzić na jakiś czas do ożywienia gospodarczego i mieć umowę społeczną. Wchodzimy w inny, w inne możliwości gospodarcze i natychmiast to jest yy, yy, kasowane, prawda? I wszyscy wtedy uczciwie wiemy, jak to wygląda.
A jeśli,
Ale nie, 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 nie. Ja, jak <laughs> mawia pewien mój kolega, w tym wypadku głośno myślę, bo to jednak trzeba by z aktorami tego dialogu społecznego o tym poważnie porozmawiać.
a jeśli chodzi o system edukacyjny w Polsce, czy uważa pan, że gimnazja powinny pozostać?
Chyba trzeba zlikwidować. To był błąd. No, ja nie, nie mam pretensji do ludzi, którzy robili tą reformę wtedy w czasach A W S-u, bo mieli pewnie dobrą wolę. No, nie przewidzieliśmy pewnych procesów yy, i programowych, i wychowawczych. Prawda? No, niestety gimnazja się okazały także miejscem yy, chyba największej przemocy szkolnej.
Tak, tak.
Yy, no nie zdały egzaminu, bo też absolwent gimnazjum to nie jest człowiek wykształcony, prawda? To musi być porządne, porządna szkoła średnia albo porządna szkoła zawodowa, bo to też jest jeszcze dodatkowa kwestia, jest też wczoraj żeśmy o tym rozmawiali, gdy mówimy o pracy, że musi być powrót do sensownych, mądrych szkół zawodowych. Nie szkół zawodowych, które wykształcają, kształcą ludzi tak zwanych, no nieważne, nie będziemy tego nazywali, ale kształcą ludzi bez podstaw do życia w nowoczesnym społeczeństwie, bez wiedzy historycznej, bez y, wiedzy obywatelskiej, ale takich, którzy będą wykształcili y, obywateli świadomych, a jednocześnie przyuczonych do konkretnego jakiegoś szlachetnego zawodu, prawda? I będą też uczyli etosu zawodowego. Prawda? I, i no, takich, którzy bardziej pragmatycznie podchodzą do swojego życia, chcą być związani z jakimiś zawodami. To też musi być troszkę elastyczne. Wiadomo, że ten system szkolny zawodowy musi być elastyczny, bo rynek pracy jest elastyczny. To wszystko można wprowadzać, takie rozwiązania na świecie są, my stoimy, nie robimy tego. A oprócz tego oczywiście musi być kształcenie ogólne, trochę na wyższym poziomie na, dla tych, którzy idą później dalej na yy, wyższe studia.
Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę.